Ja pamiętam 100 ustaw Mentzena. Dużo z nimi dyskutowałem. Pamiętam piątkę Mentzena, tę Polskę bez ubezpieczeń, tę Polskę bez podatków. Wiecie, czym to się skończy? Tym, że ja będę musiał za pana Mentzena płacić, jak znajdzie się, nie daj Boże, po jakimś wypadku na Ojomie Krocie, bo on realizował swoją wolność przez to, że nie zapłacił ubezpieczenia albo nie zapłacił podatku. To jest Polska darwinistyczna, to jest Polska, w której silniejsi zjadają słabszych, w której bogaci zjadają biednych. To nie jest Polska moich marzeń, ani to nie jest Polska, którą zostawię swoim dzieciom. Dlatego z Mentzenem będę walczył do ostatniej kropli politycznej krwi, bo to jest szkodnik, to jest pasożyt na tym, co dzisiaj chcemy w Polsce budować. To jest człowiek, który w fałszywy sposób przedstawia nam naszą przyszłość. I jeszcze na dodatek robi to w sojuszu z tymi, którzy chcą nas sprzedać Rosji. Mówię to zupełnie otwarcie. Czytałem program AfD, słyszałem wypowiedzi liderów AfD. I ten pożar, który dzisiaj widzę w Konfederacji po tym, kiedy twardo im to wytknąłem wczoraj, pokazuje, że dotknęliśmy tam, gdzie boli. Tak. AfD jest partią, która marzy o tym, żeby znowu powstał w Europie pakt Ribbentrop-Mołotow. Żeby nad naszymi głowami ktoś umawiał się na przyszłość Polski.
Polub, skomentuj, udostępnij.